Charles Spurgeon w swoich kazaniach mówił na przykład takie rzeczy. Uczy mnie wierzyć jedna księga Biblii, że co zasieję, to i żąć będę. Uczy mnie inne miejsce, że nie zależy to od tego, kto chce lub się ubiega, ale od Boga, który wyświadcza łaskę. Widzę w jednym miejscu Boga kierującego wszystkim w swojej opatrzności, a jednak widzę, i nie mogę nic na to poradzić, że widzę, że człowiek postępuje jak ma na to ochotę i że Bóg pozostawił jego czyny jego własnej woli do wielkiego stopnia. Teraz, jeżeli miałbym zadeklarować, że działanie człowieka jest tak wolne, że nie ma żadnego nadzoru Boga nad jego działaniami, zbliżyłbym się bardzo blisko do ateizmu. A jeżeli z drugiej strony zadeklaruję, że Bóg przesądza wszystkie rzeczy, także człowiek nie jest na tyle wolny, by był odpowiedzialny, kierowałbym się natychmiast w stronę antynomianizmu lub fatalizmu. Że Bóg predestynuje i że człowiek jest odpowiedzialny. Te dwie rzeczy są uważane za niespójne i sprzeczne, ale nie są. To tylko wina naszej słabej władzy sądzenia. Dwie prawdy nie mogą być ze sobą sprzeczne. Jeżeli zatem znajduję w jednym miejscu, że wszystko jest wprzód przesądzone, to jest to prawda. I jeżeli znajduję w innym miejscu, że człowiek jest odpowiedzialny za swoje czyny, to jest to prawda. I tylko moje szaleństwo powoduje, że wyobrażam sobie, że te dwie prawdy mogłyby kiedykolwiek sobie zaprzeczać. I wznosząc się na szczyty absurdu, Spurgeon mówi do swoich słuchaczy tak. Posiadanie złej natury jest moją winą, jak również strasznym przekleństwem. Idźcie zatem do domu z taką myślą. Jestem z natury tak przewrotny, że nie chcę przyjść do Chrystusa i ta niegodziwa przewrotność mojej natury jest moim grzechem. Ja zasługuję na bycie za niego wysłanym do piekła. Otóż, proszę Państwa, moim zdaniem, według mojego serca, które Biblia nazywa przewrotnym i niegodziwym, moim zdaniem szaleństwem jest wierzyć w to i dopuszczać do siebie znalezienie się w takiej sytuacji, w której ktoś ode mnie wymaga, czy to byłby pastor, czy to byłby Bóg, zawieszenia całego mojego rozsądku z całej reszty życia, żeby w tym momencie uwierzyć jednocześnie w dwie prawdy, które są ze sobą sprzeczne, jak zresztą słusznie Michał przyznał.